Be queen for a night.
Crunch it, love it, taste it. Crunch it. Love it. Taste it.
Spróbuj teraz nowość Knoppers Black and White, Peanut i jogurt.
Syoss. Kiedy twoje włosy tracą blask. Nowa pielęgnacja Syoss Intense Plex. Innowacyjna technologia Plex odbudowuje miliony zerwanych wiązań w twoich włosach, wzmacniając je od środka i na zewnątrz. Dla mocniejszych, zdrowo wyglądających i lśniących włosów. Uwolnij swój blask. Nowa linia Syoss Intense Plex.
Trudniej ci się ruszyć? Weź kolagen jedenaście tysięcy plus, który zawiera składniki pomagające twoim stawom i aż jedenaście tysięcy miligramów kolagenu Peptan. Rusz przed siebie i nie daj się zatrzymać. Kolagen jedenaście tysięcy plus od Doppelherz.
Kochani, zaczynamy!
Porozmawiajmy o włosach.
Moje włosy to mój znak rozpoznawczy.
Moja fryzura odzwierciedla to, kim jestem. I nie chcę się o nią martwić.
A ja pragnę fryzury utrwalonej na długo.
Nowe lakiery Schwarzkopf Taft. Teraz z ochronnym systemem Haptic, który wzmacnia strukturę włosów, zapewniając długotrwałe utrwalenie. Nowe lakiery Schwarzkopf Taft. For every you.
Wreszcie. Chwila dla mnie.
Wspaniale. Ale Bref ma na to lepszy sposób.
Bref Spa Moments zawierający olejki eteryczne czyści toaletę przy każdym spłukaniu, a ty poczujesz się jak w domowym spa. To był relaksik. Wypróbuj Bref Spa Moments.
Twoje włosy się przetłuszczają? Czas na szaumę.
Wypróbuj szampon Szauma siedem ziół. Bez silikonów.
Odświeżenie i objętość. Bez obciążania.
Kochamy Szaumę siedem ziół. A ty?
A dla nas mężczyzn Szauma Men. Dla mocnych włosów i uczucia świeżości bez obciążania.
Syoss. Kiedy twój kolor włosów traci blask, wypróbuj koloryzację Syoss Intense Plex. Odżywka z innowacyjną technologią Plex chroni i wzmacnia twoje włosy od wewnątrz. Dla metalicznego blasku i intensywności koloru aż do dziesięciu tygodni. Uwolnij swój blask. Nowa koloryzacja Syoss Intense Plex.
Rodzina to krewni albo przyjaciele. W rodzinie dzielimy się i żartujemy. Rodzina jest wszędzie. Tworzy dom. Rodzina jest tam, gdzie to Fifi.
Chcesz poznać moją historię? Moje życie bywa dość wymagające. Dla mnie i dla moich włosów. Dlatego musimy pozostać silne.
Nowe szampony Schwarzkopf Gliss skutecznie oczyszczają, a ulepszone formuły wzmacniają strukturę włosów. Dla stu procent mocniejszych włosów. Bez obciążania. Nowe szampony Schwarzkopf Gliss. For every you.
Wow, loteria! Wejdź do gry! Graj o karty podarunkowe i sto tysięcy złotych.
Gdzie byłeś, kochanie?
W Rossmannie.
Życie na odsiadce.
Taka niewinna, taka ładna i jak trafiła do ciupy, nie? Adrenalina? Adrenalina.
Tęsknota za bliskimi.
A ile masz lat w ogóle?
dwadzieścia sześć.
Aha. Dzieci jakieś?
Piątka.
Aha.
I codzienna walka o namiastkę normalności.
Wychodzę za mąż.
Wyjdziecie tam i weźmiecie ślub.
No Ja to ja już będę stara.
Po co ci tu? Za kratami?
Więzienie kobiet. Nowe odcinki dzisiaj o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć w Polsat Cafe. Kobiety, których życie to nietuzinkowe historie.
Kocham takich ludzi w moich programach.
Poczułam się pokochana.
Ale walcząc o innych, często zapominają o sobie.
Możesz się jeszcze zakochać. W ogóle pamiętasz te motyle w brzuchu?
Sztab fachowców z Mają Sablewską na czele odmieni ich życie.
Jestem piękna.
Ale nie patrz na mnie, bo ja wiem, że jestem piękna. Ty mów do siebie.
dziesięć lat młodsza w dziesięć dni z Sablewską. Nowe odcinki w czwartek o dwudziestej pierwszej w Polsat Cafe.
A co gdyby Mirindę połączyć z różowym grejpfrutem? A co gdyby? Nowy smak. Mirinda. A co gdyby? A co gdyby cię poniósł? Mm, Mirinda. Spróbuj! Nowy orzeźwiający smak. Mirinda.
Chcesz poznać moją historię? Moje życie bywa dość wymagające. Dla mnie i dla moich włosów. Dlatego musimy pozostać silne.
Nowe szampony Schwarzkopf Gliss skutecznie oczyszczają, a ulepszone formuły wzmacniają strukturę włosów. Dla stu procent mocniejszych włosów. Bez obciążania. Nowe szampony Schwarzkopf Gliss. For every you.
Twoje włosy się przetłuszczają? Czas na Schaumę.
Wypróbuj szampon Schauma siedem ziół. Bez silikonów.
Odświeżenie i objętość. Bez obciążania.
Kochamy Schaumę siedem ziół. A ty?
A dla nas mężczyzn Schauma Men. Dla mocnych włosów i uczucia świeżości bez obciążania.
Wreszcie. Chwila dla mnie.
Wspaniale. Ale Bref ma na to lepszy sposób.
Bref Spa Moments zawierający olejki eteryczne czyści toaletę przy każdym spłukaniu, a ty poczujesz się jak w domowym spa. To był relaksik. Wypróbuj Bref Spa Moments.
Rodzina to krewni albo przyjaciele. W rodzinie dzielimy się i żartujemy. Rodzina jest wszędzie. Tworzy dom. Rodzina jest tam, gdzie to Fifi.
Crunch it, love it, taste it. Crunch it. Love it.
Taste it.
Spróbuj teraz nowość Knoppers Black and White, Peanut i jogurt.
Syoss. Kiedy twoje włosy tracą blask. Nowa pielęgnacja Syoss Intense Plex. Innowacyjna technologia Plex odbudowuje miliony zerwanych wiązań w twoich włosach, wzmacniając je od środka i na zewnątrz. Dla mocniejszych, zdrowo wyglądających i lśniących włosów. Uwolnij swój blask. Nowa linia Syoss Intense Plex.
Kochani, zaczynamy!
Porozmawiajmy o włosach.
Moje włosy to mój znak rozpoznawczy.
Moja fryzura odzwierciedla to, kim jestem. I nie chcę się o nią martwić.
A ja pragnę fryzury utrwalonej na długo.
Nowe lakiery Schwarzkopf Taft. Teraz z ochronnym systemem Haptic, który wzmacnia strukturę włosów, zapewniając długotrwałe utrwalenie. Nowe lakiery Schwarzkopf Taft. For every you.
Syoss. Kiedy twój kolor włosów traci blask, wypróbuj koloryzację Syoss Intense Plex. Odżywka z innowacyjną technologią Plex chroni i wzmacnia twoje włosy od wewnątrz. Dla metalicznego blasku i intensywności koloru aż do dziesięciu tygodni. Uwolnij swój blask. Nowa koloryzacja Syoss Intense Plex.
Kupuj taniej z apką.
Witaj w Rossmannie. Skanuj apkę i kupuj taniej.
Skanuj aplikację Rossmann kropka p l i łap rabaty na oznaczone produkty.
Gdzie byłeś, kochanie?
W Rossmannie.
Yes, you'll be queen for a night.